Siemanko, z tej strony Pieku, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. To jest bardzo ważny film, nie klikajcie w inny. To teraz będziemy mieli nowe ustawienie. Pierwsze, to jest bardzo ważny film. Drugie, jeśli będziecie chcieli, to w najbliższych dniach w komentarzach, jeśli chcecie, żebym zagrał w Speed Builders, to napiszcie w komentarzach #A. Jeśli chcecie Skyblock, ten, w którym mam koblarki, to #B. Jeśli chcecie grę Skyblock, to #C. Jeśli chcecie Eggwarsy, to #D. Jeśli Murder Mystery, #E. Ale teraz zrobimy sobie rozkład, dlatego, bo ogólnie było dosyć nie wiadomo, co się stanie. W poniedziałek będzie Minecraft. We wtorek będą ogłoszenia. W środę coś ode mnie, mój prezent. W czwartek to wasze, więc to właśnie co napiszecie w ogłoszeniach, pod następnym ogłoszeniach wtorek, to będzie to. No, najczęściej to będzie po prostu taka ankieta w komentarzach. Jeśli nic nie napiszecie, to będzie moje po prostu. Lub nie wiem, po prostu coś się zdecyduje. Piątek będzie inna gra, nie Minecraft, jakby co, czyli nie wiem, Make More, jakieś Slither.io lub coś takiego. A w sobotę będą Bedwarsy, a w niedzielę będzie Skyblock, ten z koblarką. Więc teraz na razie przejdziemy na początek, ale jest też inna bardzo ważna rzecz. Jeśli chcecie, żebym robił live'y, filmy na żywo, to musi robić 1000 subskrypcji. Jeśli chcecie, żebym wbił na kwadratową masakrę, na ten serwer wszystkich youtuberów, to musicie dobić 100 tysięcy subskrypcji, albo pod każdym filmem będziecie musieli dobijać 50 tysięcy wyświetleń, albo pod moimi live'ami, bo sądzę, że zanim to wszystko się stanie, to będę miał już 1000 subskrypcji. Jeśli w ogóle tak daleko zajdziemy, to wtedy będzie po prostu, jeśli pod moim live'em będzie, zawsze pod moim live'em będą około tak 400 oglądających, to wtedy też. Nie sądzę, że się stanie, tylko tak uprzedzam na przyszłość, więc pa!